Dzisiaj e, pokazujemy wam nasz nowy nabytek.
O, relaks.
No i jak widzicie, na razie będzie taki trening, Tomek za chwilę będzie live'a nagrywał na tym.
Fitfeka, PlayStation. To...
A weź tam PlayStation Plus. I patrz, leci! Gol!
E, nie pokazałem całej bramki, ok?
I to po...
To jeszcze raz. Najpierw pokażę im całą bramkę. Nie swoje palce. Tu są detale, jakich nigdy nie było.
Teraz kiwki, patrzcie na kiwki.
Okej, patrzymy na twoje...
Góra.
Niesamowita kiwka!
Cięcie, zrób, cięcie. Zrobiłeś cięcie?
Nie.
Zrób. Wracamy po krótkiej przerwie.
O, ko, ko.
Go.
Niesamowita kiwka! Kurczę.
Okej, koniec. Więc no więc, papa.